Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Cześć, sobota dziewiętnastego tygodnia okresu zwykłego, ale dzisiaj również wspomnienie świętego Jacka Odrowąża, dominikanina, który właśnie do Polski sprowadził zakon kaznodziejski. I ten odcinek nagrywam z miejsca, gdzie święty Jacek przyjął z rąk samego świętego Dominika habit. Tutaj w Bazylice świętej Sabiny. Za mną jest ogród i figura świętego Dominika, którym jest drzewko, które prawdopodobnie według legendy, historii, nie wiemy czy tak naprawdę, zasadził pierwsze drzewko pomarańczowe święty Dominik. Przy okazji pokażę wam kilka takich ujęć związanych ze świętym Jackiem, a potem zapraszam was na rozważanie Słowa Bożego. Tutaj mamy tablicę pamiątkową na rocznicę śmierci świętego Jacka. Ta tablica, jak czytamy, została umieszczona piętnastego października dwa tysiące siódmego roku. Tutaj mamy kaplicę świętego Jacka i właśnie obraz czy fresk, który ukazuje przyjęcie habitu przez świętego Jacka, który wręcza mu właśnie święty Dominik. Plusy siesty w Rzymie są takie, że jest dosyć pustawo wszędzie, gdziekolwiek się nie pójdzie, no bo wszyscy normalni ludzie są pochowani, tylko nienormalni, tacy jak ja, chodzą po ulicach i zwiedzają Rzym. A minusy to są takie, że właśnie jak to moja koszulka, która jest mokra, ale mam nadzieję, że dla nikogo to nie będzie przeszkoda, ani tym bardziej jakiekolwiek zgorszenie. Zawsze można jakoś, <laughs> nie wiem, zasłonić oczy i wsłuchać się tylko w tą treść. Dzisiaj w księdze proroka Ezechiela Pan Bóg posługuje się takim przysłowiem, które było takie znane u Żydów, że ojcowie jedli zielone winogrona, a ich synom, a ich dzieciom cierpły zęby. Czyli takie przysłowie, którego przesłanie było takie, że dzieci, wnuki niosą konsekwencje swoich rodziców, swoich dziadków. I Pan Bóg mówi, przestańcie tak mówić, bo to jest jedno największe kłamstwo. Każdy, i Pan Bóg to oczywiście zaczyna z takiego, takiego mocnego tonu, mówi, każdy umrze za swój grzech. Każdy ponosi konsekwencje za siebie. Nie ma czegoś takiego, że ktoś ponosi konsekwencje za swoich rodziców, za swoich dziadków, za swoje cioci, wujków i tak dalej. Że ktoś miał w rodzinie kogoś, kto źle czynił, no to potem to się przenosiło na innych. Częstokroć tak Żydzi przecież myśleli i to w Ewangelii spotykamy takie postawy, że jeżeli ktoś był chory, chociażby mamy tą scenę uzdrowienia chromego, kiedy apostołowie widzą tego chorego i mówią do Jezusa, kto zgrzeszył, on czy jego rodzice. Bo często uważano, że jeżeli ktoś zapadł na jakąś chorobę ciężką, to była konsekwencja grzechów danego człowieka albo kogoś bliskiego. Że może właśnie rodzice gdzieś tam wyrzekli się Pana Boga, gdzieś tam zeszli na złą drogę, no to Pan Bóg ich pokarał. Ile takiego myślenia też u nas jest. Ale chciałbym też o czymś innym powiedzieć, bo dzisiaj w Kościele jest też bardzo podobne myślenie. I, i to jest bardzo konkretne też takie pytanie, komu bardziej ufam, kogo bardziej słucham? Czy księży, takich kaznodziejów, którzy promują Taką duchowość, za chwilę, o której za chwilę powiem, czy słucham Pana Boga, czy słucham Pisma Świętego. Ponieważ mamy dzisiaj, i to takich szczególnie w środowiskach znowu charyzmatycznych, żeby nie było, że tylko czepiam się środowisk tradycjonalistycznych, ale też sam gdzieś tam wywodząc się trochę i gdzieś od takich, powiedzmy, czasów szkoły średniej, kiedy jeździłem wraz ze znajomymi do Franciszkanów na spotkanie wspólnoty charyzmatycznej, odnowę w Duchu Świętym, na modlitwę, na mszę z modlitwą o uzdrowienie i tak dalej, i tak dalej, różne czuwania, spotkania wszelkiej maści. To już wtedy też się z tym spotykałem i potem w seminarium. I kilka lat temu, dokładnie, może tu gdzieś znajdę, nie wiem, przepraszam, jak zapomnę, ale kilka lat temu ukazał się taki dokument Konferencji Episkopatu Polski, żeby przestać propagować ideę grzechu międzypokoleniowego, że takiego czegoś nie ma. I, ale jednak często gdzieś tam, jak jeszcze po rekolekcjach, zdarzają się takie intencje gdzieś po parafiach, że ktoś tam modli się o uzdrowienie grzechu międzypokoleniowego. Gdzie Pan Bóg mówi, każdy umrze za swój grzech. Każdy poniesie konsekwencje swojego grzechu. I też każdy poniesie kon- konsekwencje swojego dobra. To nie jest tak. Oczywiście, jeżeli mamy dobrą rodzinę, wierzącą rodzinę, wzrastamy wśród wierzących ludzi, to pewne dobro nam się udziela. Mamy takie coś, jak modlimy się przecież za, za siebie nawzajem. To tak, ale ostatecznie przecież każdy z nas poniesie konsekwencje swojego życia, staniemy na sądzie za swoje grzechy i za swoje dobro, za swoje uczynki. To jest chociażby ta przypowieść przecież o tych dziesięciu pannach, pięciu mądrych i głupich. Kiedy te głupie zapomniały o oliwie, kiedy im się wyczerpała, proszą, pożyczcie nam. Te drugie, które są roztropne, nie, nie pożyczają im dlatego, ponieważ Jezus chce pokazać w tej przypowieści, że każdy odpowiada za swoje wybory. Ja, ja nie mogę odpowiadać za, za kogoś, za, za czyjeś życie. Mogę kogoś wspierać modlitwą jak najbardziej, dobrym przykładem, dobrym słowem, ale ostatecznie każdy z nas ponosi konsekwencje i każdy z nas stanie przed Panem Bogiem ze swoim życiem. Stanie przed Trybunałem Pana Boga, każdy z nas i odpowiemy za swoje uczynki, za swoje wybory i też Pan Bóg popatrzy na naszą wiarę, nie na wiarę, nie dlatego, że jestem, nie wiem, Polakiem, jestem z kraju Jana Pawła drugiego, nie dlatego, że moja babcia chodziła do kościoła, że moi rodzice, że mój brat jest księdzem, ale dlatego będę mógł osiągnąć zbawienie, będę mógł osiągnąć tą wieczną nagrodę w niebie, dlatego, że to ja wybierałem Pana Boga. Dlatego y, ciągle gdzieś musimy tutaj się nawracać i ciągle gdzieś uzdrawiać w tej, tej jakby duchowości, no, że przestańmy naprawdę takie coś robić, że ktoś tam, no bo ktoś tam przeklął i tak dalej. I jakiś tam właśnie ksiądz, jeden, drugi, trzeci, czwarty, zajmuje się tą, tą jakby tym segmentem duchowości, będzie promował ten temat. To jest kłamliwy temat. I to dzisiaj mamy jakby dowód tego w Piśmie Świętym. Ewangelia o takim zachowaniu apostołów, którzy denerwują się, irytują dlatego, że dzieci przychodzą do Jezusa, że przynoszono dzieci do Jezusa. Jezus brał je w objęcia, kładł je na kolana, błogosławił. I apostołowie się wkurzali, że to nie wypada, Jezus ma ważniejsze rzeczy, ważniejsze sprawy do robienia, a nie tutaj zajmowanie się dziećmi.
I oczywiście to jest ten temat, którym warto gdzieś to podejmować, żebyśmy nie zapominali o tym, żeby troszczyć się o to takie wychowanie w wierze, o przeprowadzanie dzieci do Jezusa, żebyśmy się nie bali, że to jest taki nasz obowiązek. To jest takie pytanie i myślę rachunek sumienia do rodziców, którzy odpuszczają sobie ten przykład wiary, odpuszczają sobie ten moment, że nie przynoszą dzieci do Jezusa. To może być sposób fizyczny, kiedy razem idą do kościoła, kiedy razem korzystacie z sakramentów, ale też i taki, taki zanoszenie w sposób duchowy, żeby modlić się za swoje dzieci. Jest taka piękna inicjatywa, którą kiedyś poznałem będąc w Toruniu, ja sam się też tak w to angażując, różaniec rodziców modlących się za swoje dzieci. Piękne dzieło czyniące cuda. To jest właśnie takie bardzo konkretne dzieło przynoszące swoje dzieci. Często takie dzieci, które gdzieś może są krnobrne, może swoim charakterem. To są przeróżne historie, ale które może jakoś zbuntowane i może rzeczywiście gdzieś im trudno jest do Pana Boga i do Kościoła, ale możesz i zanieść te dzieci przez Maryję do Pana Boga na różańcu. I to jest jedna sprawa. Druga sprawa, którą tak dzisiaj sobie myślę, chodząc tutaj, przygotowując się do tego rozważania, to kiedy Jezus mówi, pozwólcie dzieciom przychodzić do mnie, to Jezus też pokazuje, żeby, żebym ja z tym, co we mnie jest takie dziecięce, żebym pozwolił sobie przyjść z tym do Jezusa. Żebym sobie pozwolił na taką i spontaniczność, na taką dziecięcość, takie dzieciństwo Boże przed Panem Bogiem, przed Ojcem. Żebym przestał z jakąś oficjalnością, jakąś takie ochy, achy, jakieś takie savoir-vivre, jakieś takie konwenanse. Ale Pan Bóg mówi, z tym, co dziecięce w twoim sercu, w twoim życiu, przyjdź do mnie. Jest taki piękny obrazek, który kiedyś zobaczyłem w internecie. Bóg, który siedzi na tronie i dziecko stojące przed tym Bogiem, czy przed, przed królem, bo możemy dwojako rozumieć ten, ten rysunek. I ten, i ten właśnie władca mówi do tego dziecka, na kolana. I oczywiście wydawałoby nam się, że ten władca, no bo tak pewnie krzyczał, że przede mną na kolana, tylko jedyną godną postawą przed Panem Bogiem to jest postawa klęcząca. I drugi rysunek jaki jest? Kiedy to dziecko siedzi na kolanach u tego władcy. I to jest to, że my czasem myślimy, jedyną postawą to jest tylko jakieś tutaj uniżenie. Bóg mówi, usiądź mi na kolanach dzisiaj, na modlitwie. Poczuj się tak bardzo blisko. Może mamy takie, mamy na pewno takie wspomnienia z dzieciństwa, kiedy siadywaliśmy na kolana u swoich rodziców, swoich dziadków, babci, kogoś dorosłego. Kiedy rzeczywiście czuliśmy się kogoś tak bardzo bezpiecznie. Dzisiaj Pan Bóg mówi, poczuj się przy mnie bezpiecznie. Poczuj się jak dziecko. Przyjdź, chcę cię pobłogosławić, chcę cię posłać. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Tak na koniec dzisiaj sobotni vlog będzie po południu. Taki vlog sobotni z odpowiedziami, podsumowujący ostatnie kilka odcinków, te, które zadawaliście. Gdyby ktoś jeszcze chciał jakieś pytanie zadać na następny tydzień, to oczywiście można pisać w komentarzach tutaj, czy pod tym sobotnim vlogiem. Trzymajcie się, do zobaczenia.